Yo, dzisiaj będziecie mogli zobaczyć, jak dostaliśmy się z Yokidem na półfinały pierwszego tygodnia FNCS. Do ostatniego momentu nie byliśmy pewni, czy się dostaniemy, ale też sami zobaczycie. Mam nadzieję, że film się wam spodoba. Jeśli tak, to zostawcie suba i lajka. Nara.
Jest po prostu. Nice. Masz splashy, 5 medmista nadal, nie? Buduj, buduj, masz dużo maca. Masz 100 HP równe. Jest boxa i splasha. Mista jeszcze masz? Surge masz 30 above, może ci nie spadnie.
Co maca?
Nie, 400, prawie 400 maca. Pół drewno praktycznie.
To jest...
Medmist, medmist. W razie czego?
Muszę.
Weźcie mi tego. Jedna osoba z Surge'a, nie spadnie ci. Już po Surge'u. Masz 400, 300 maca. Dużo placementów przed tobą. Prawej strony się trzymaj. Dobrze, 150 maca.
Kurwa.
4, 6 buildów. Harpun za tobą?
Takich lagów dawno kurwa nie miałem. Nic się nie da zrobić.
Ja też. Ja zginąłem od powietrza. Chyba mam w boksie, nie jestem pewien.
Po boksie. Ja rotuję.
Biegnę, biegnę za tobą.
Nie wiem, co się dzieje.
Zginął.
Ja jestem.
Biorę jego macy. Dobra, tarpuję. Dalo nadal.
Tarpuj.
Zaraz rzucę splesze.
Dobra.
Są splesze, bądź na mnie, bądź na mnie.
Biega.
Trzy osoby.
Łap cały kamień.
Musimy iść dalej. Do góry jedno, do góry jedno.
Okej, tyrolkę nad nami. No.
Tylko łoda, przebiegnij, przebiegnij bok łoda.
Biegnę, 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 biegnę. Dostałem w chuj od tyłu.
Pije mini. Przejdź do mnie jakoś. Zero, jedna osoba.
Plecy, plecy. Biegnij.
Ginajmy od Surge'a, bo jest jedna osoba przez dwa zony.
To on co?
Wraca się. Jak wyjdzie na twoje plecy.
Oznacz.
Wiesz. Oznaczyłem. Jeden build. Nice. 70 HP. Dużo matca, bardzo dużo drewna. Staraj się znaleźć layer, możesz low ground. Nice. Zamknij plecy, zamknij plecy zaraz. Musisz wypić mini jedną. Idź ahead, staraj się iść ahead. Czekaj.
Iron Walle się nie stawiają.
O. Jest, znajdź miejsce napada.
Podmieniam, podmieniam, podmieniam. Wycofuj, wycofuj, wycofuj.
Odpuść, odpuść. Masz splesze?
Trzymam, tak, 6.
Chodź do mnie, do zone, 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 do zona. Ładujemy z zona. Na mnie.
Dobra. Lecę.
Spróbuj przelecieć przez to wszystko.
Lecę, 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 jestem.
Wysoki layer musimy. Nie ląduję na tym, bo tu jest gościu.
Dobra, jestem u ciebie. Idealnie w boksie.
Tak, super.
Dobra, mam nadzieję, że dostałeś.
Uważaj dół.
Patrzę plecy. Tu jedno HP ma, marker. Jakbyś mógł przyspamić.
Potrzebuję twardych.
Nie mam, nie mam. 70.
Okej.
Jedynie. Dobra, o, idę, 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 idę.
Bądź na mnie teraz. Spróbuję coś złapać.
No.
Podmieniam górę chyba?
Ja reloaduję.
Okej.
Patrz, bo nas odcinałem z przodu.
Podmieniam tą górę.
Masz C twarde.
Daj. Dobra, biegnij za mną, biegnij za mną. Box, box.
Dobra.
Nie wiem, już twardy jak coś.
Jestem. Dobra. Masz tu jeszcze samatca. Trzymam, trzymam, trzymam.
Chodź, chodź lewo dół, chodź lewo dół. Jeszcze jeden box. Musisz do mnie jakoś dojść, będzie git.
Wiem, idę, idę. Jestem, jestem.
Leczę. Trzymaj ścianę, trzymaj ścianę. Jak masz, to postaw armor gdzieś. Musimy teraz coś złapać.
Nie mam.
To idzie na górkę.
Dobra, walę splesze, dwa.
Wal, wal, wal.
I no to wejdźmy na...
Daj mi drewno, mam 200 drewna. Daj mi 200 drewna.
Okej, łap. 100 drewna mi zostało.
To.
100 drewna.
Okej. Chodź za nim, chodź za nim.
I próbuję coś złapać albo rotować.
Chodź, zon, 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 zon.
Dobra, rotuję.
Masz splesze, nie? U mnie w boksie.
Ta, chodź. Chill, nie, do góry, no.
Do góry, do góry, nie gonię, nie gonię, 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 gonię.
Mam jednego splesza. Potem rzucę.
Okej.
Mam 9 budowli, okej.
Bądź na mnie, dobra, dobra. Git, ja mam podobnie, ja mam 120, 100 maca.
Masz 4 budowle.
Dobra, będziemy musieli coś zaraz złapać.
45. Ludzie się zaraz wypierdoli, dużo osób.
Na mnie, na mnie. Próbuję zrzucać.
Okej, chodź do budynku, może się przekopmy.
Blokuję, przez budynek, mhm. Blokuję na plecy.
Patrz, tu może być chłop w budynku, jest!
Gościu, dead.
O, bierz body.
Blokuję. Plecy, plecy. Kładę schody. Wejdź na mnie.
Wiem, chill, chill. Bierz, co się da.
Weź sobie resztę.
Okej.
Jest G, jest G. Zablokuj plecy, nie? Pamiętaj o tym.
No.
Bądź na mnie teraz.
Mam 150 matca.
Na lewo goście, za tą rampą, po lewo za drzwiami są goście. Próbuję spróbować ahead.
Dobra.
Musisz do mnie przejść, musisz do mnie przejść. Tam nie moje metalowe.
Jestem, jestem, jestem.
Dobra, mam 100 maca. Siedzimy tu. Next zone wraca się, wracamy, wracamy.
Masz jak wziąć? Wziąć harpun?
Zabiega, zabiega.
Dobra.
Chodź na mnie. Chodź, spróbujemy tutaj złapać na kimś. Na drzwiach, na drzwiach. Zgarniam drewno jakieś.
Okej.
Fuck it, fuck it, ahead, ahead, ahead.
Patrz, mamy tu chyba chłopa w boksie. Ta.
Bądź na mnie, bądź na mnie.
Ta, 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 ta.
Patrzę. Musimy się ahead, musimy się ahead, musimy się
Dobra, idę, idę, idę. Jestem. Jestem, jestem, kratka w kratkę.
Okej. Za nami, za nami, musimy złapać coś. Patrz tutaj, na mnie chyba.
Okej. Zobacz.
Nie jestem pewien. Patrzę koło na.
Ta, coś tam spadło, ale nie ma matca.
Możemy rzucić? Nie. Chodź na mnie, metal i w prawo. Chodź, chodź, tu są goście.
Dobra.
Patrzą. 25.
Krak, krak, krak. Ja reloaduję PMA. Gdzie idziemy? Góra czy w nich?
Musimy przejść w nich. Nie, w nich, nie, nie.
Rzuć z plesza. Dead!
Nice.
Ja muszę dobić, żeby się nie wyjebać.
20, złap, złap, złap. Rzucę splasha.
Flopery tam były, ale chodź. Chodź, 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 chodź. Przejdziesz?
Rzucę flopera, nie jestem za tobą. Biegnę na sobie.
O kurwa.
Dead, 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 dead.
Idę na dół, idę na dół. Chodź na dół, chodź na dół, chodź na dół.
Mam zero maca, zaraz zginę od zona, dostałem fraga.
Chodź na dół. Idziesz do mnie?
Jest dużo maca na dole, patrz, widzisz, tam jest dużo maca, jestem na tobie, jestem na tobie.
Okej. Ja się healuję, się healuję.
Ja tego nie...
Uważaj.
Dropił na to. Ja nie mam maca.
Chodź, mam dwie budowle.
Musisz budować, Niivzy. Zginął, biorę te masy z dołu.
Dwie budowle. Okej. Ja mam jedną budowlę. Oni dropują, zabili mnie.
Płoda, płoda, płoda.
To jest top 2 już, top 2. Spróbuj zabić.
Okej.
Nice.
Nice. GG.
GG. Siedem budowli jakie? Jedna. 18 above masz.
Okej.
Możesz próbować rzucić harpunem. To duo? Duo. Jedna budowla, nie?
Oj, oj.
Jeden tik.
No, fajnie, że kurwa działa wspinanie się w tej grze. Weszli w siebie tam. Teraz strzelają do nas. Idę mocno prawo nadal. Może im coś zrobimy?
No, albo body jakieś.
Chodź do mną. Na mnie, na mnie! Rezuję. 1 HP, 1 HP.
Dead, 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 dead.
Nice. Bierz, bierz. Mam, rzucam.
Jakby było coś do harpunowania, to mów.
Masz twarde? Second high, second high.
Trzeba second. Dead, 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 dead!
Nice.
Możesz do nich zejść z pompą, jakbyś mógł jak.
Podchodzę. Trzymaj górę, trzymaj górę, nie schodź tylko.
Ja spróbuję od góry.
Moje, moje, moje.
Okej. Tylko nie over ten, nie?
Aha. Zszedł.
Nice. Weź loot i wróć.
Nie wiem, czy jestem w stanie.
Dobra, to jak coś to nie bierz i chodź.
Biorę, biorę, biorę.
Wrócisz?
Tak.
Spamię, chłop miał pre-edita, kurwa.
Niedużo wziąłem, prawie nic nie wziąłem.
Dobra, dobra.
Second high, second high, patrz.
Tych tu? Mhm.
Uważaj, buduję.
Buduj, buduj. Obici. Zszedłem z ulti hajta.
Dobra, mam 60 drewna, 60 drewna mam tylko jak coś.
Tych tu trzeba. Łap. Zostaje mi 100 matca, 100, 110 dokładnie.
Okej.
Daj mi lekkie, jak masz.
Cały czas second high. Rzuć ci, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam.
Dobra. Mam w chuj dalej, więc chill. Mów go spamować. Spamuję tu. Krak, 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 krak. Biała bohaterka krak.
Nice.
Dużo osób tam łazi. Oderza.
Kolapsuję to stare. Nie patrzę na nic.
Dobra, dobra.
Skup się. Dobra.
Patrz tu, tych, trzeba spamić. Jeszcze jedni są pod nami gdzieś, ale chill. Ktoś od burzy gdzieś łazi, więc uwaga.
Tu są jeszcze.
Nie mam na nich kątu.
Wraca im się. W tych boxach są.
Tych trzeba cały czas, żeby schodzą, zajebiście. Patrz bez budowania.
Zeszli, zeszli.
Jedno HP.
Krak, krak, krak. No są spam, no są spam. Tam są.
Tak, cały czas, są second, są second.
Schodzi, schodzi, wyskakuje na niego.
Trzeba spamić. Okej.
Tu są jeszcze. Pamiętaj, że masz harpun w razie czego, nie?
Patrz tam, marker. Dobra, ja schodzę do ciebie, możesz skolapsować?
Second z drewna, second z drewno. Rozwalam auto pod nami. Nie mam rady. Spam drewno, spam drewno, spam drewno.
Okej, kończy mi się ammo PM.
Nie mam, nie mam zero. Cały czas spam drewno.
Dobra, wiem, wiem, wiem.
Okej, mam 9 budowli.
Schodzą, schodzą. Schodzę na ich budowlę, ja mam 3.
Dobra. Uważaj, bo tu second mocne.
Na moim layerze.
Ta.
Mhm.
Jestem multi. Schodzę do ciebie i buduję do góry.
Okej, ja się staram. Ja wchodzę po starych budowlach, nie?
Dobra.
Okej. Jeden build mam.
Łap całe, łap całe, łap całe, łap całe, łap całe.
Okej.
Mam harpun.
Do góry tutaj.
Ta, idź do góry.
To już po tych. Możesz patrzeć tu w dół, patrz tu w dół.
Ta, uwaga, edytuję tu.
Może? Od zona.
Rób tam presję, rób tam presję, jak możesz z pompy.
Reload Gromgana.
Ta.
Wychodzę wyżej.
Ten Travis crack, Travis crack.
Możesz się podmieniać jakoś.
Ciężko, ciężko, stójmy HG.
To jest Drumgunem.
Uwaga, będę harpunować, harpunuję.
Zero buildów.
Ej, nie, wejdź. Wejdź do góry.
Wchodzę, wchodzę, spadłem.
Okej, będę harpunować drewno, a ty z pompy, dobra?
Zero buildów mam. Mhm.
Chodź. Tutaj?
Tylko nie wskakuj.
Nie, nie, nie. Teraz na tym się skupmy, żeby nam nie wybiegł ktoś. Z medmistem. Dobra. Harpunuję cały czas.
50?
Chodź po ściankach, po ściankach. Jeszcze celuwa gdzieś z pleców, z pleców, z pleców chyba.
3, 3, 3, tak, żeby mnie zrzucili.
Jestem pewien.
Może być na low groundzie.
Ta jest na górze, na górze, na górze. Jest, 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 jest.
Ja nie żyję, nie żyję.
Dead?
Nice. Medis, medis, medis na mnie, 50. I zobacz na starym lucie. Nie dostaną ze mnie HP. Nie leczę się. Wychodzi z zona.
Dead!
Nice, kurwa!
Let's go!
<laughs>
Ja pierdolę!
Ale rozjebali.
Rozjebani, no.